Co łączy najbardziej spokojnych ludzi, których znasz? Tych, którzy potrafią zachować równowagę nawet wtedy, gdy ktoś próbuje ich wyprowadzić z równowagi. Odpowiedź może was zaskoczyć. To nie brak emocji ani obojętność. To świadoma umiejętność rozpoznawania gier psychologicznych i odmowa uczestniczenia w nich. Wyobraźcie sobie swój umysł jako prywatną bibliotekę. Niektórzy ludzie wchodzą do niej z szacunkiem, cicho przeglądają książki i zostawiają wszystko w porządku. Inni natomiast wpadają jak huragan, przewracają półki, rozrzucają strony i próbują przepisać waszą historię swoimi słowami. Carl Jung, szwajcarski psycholog, który przez dziesięciolecia badał ludzką psychikę, odkrył coś fascynującego. Większość konfliktów międzyludzkich to tak naprawdę walka między nierozpoznanymi częściami nas samych, które Jung nazywał cieniem. Cień to wszystko, czego o sobie nie akceptujemy lub nie chcemy zobaczyć. To nasze ukryte lęki, stłumione emocje i nierozwiązane konflikty. Kiedy spotykamy osobę, która nas irytuje, często dzieje się tak dlatego, że jej zachowanie przypomina nam coś, czego nie lubimy we własnym wnętrzu. To jednak nie oznacza, że musimy pozwalać innym na manipulowanie naszymi emocjami. Prawda jest taka, że w każdym środowisku, w pracy, w rodzinie, wśród znajomych, spotkamy osoby, które potrafią zakłócić naszą wewnętrzną harmonię. Mogą to być manipulatorzy, którzy używają poczucia winy jako broni, narcyzi szukający stałego podziwu, czy po prostu ludzie tak zagubieni we własnych problemach, że nieświadomie przenoszą swój chaos na innych. Kluczowe pytanie brzmi, jak zachować własną integralność w takich sytuacjach? Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że każda toksyczna interakcja ma swoją anatomię. Zaczyna się od prowokacji. Ktoś rzuca wam wyzwanie, krytykuje was, manipuluje faktami lub po prostu zachowuje się w sposób, który ma was wyprowadzić z równowagi. Następnie następuje moment wyboru. Czy zareagujecie emocjonalnie, wchodząc w grę, czy zachowacie spokój i świadomie wybierzecie swoją odpowiedź. Jung zauważył, że kiedy ktoś nas prowokuje, w rzeczywistości oferuje nam dar, możliwość zobaczenia, co w nas samych potrzebuje uzdrowienia. Jeśli czyjś komentarz o naszej pracy wywołuje w nas gwałtowną reakcję, może to oznaczać, że mamy ukryte obawy co do swoich kompetencji. Jeśli manipulacyjne zachowanie kogoś wprawia nas w panikę, być może sami mamy trudności z ustanawianiem granic. Ta świadomość nie oznacza, że powinniśmy tolerować nieodpowiednie zachowania innych. Przeciwnie, daje nam ona narzędzie do lepszego zrozumienia sytuacji i świadomego wyboru reakcji. Wyobraźcie sobie, że jesteście archeologami własnej psychiki. Każda trudna sytuacja to kopalnia, w której możecie odkryć coś cennego o sobie. Czy zdarzyło wam się kiedyś spotkać osobę, która potrafiła zachować spokój nawet w najbardziej napięłej sytuacji? Jakie to było uczucie przebywać w jej obecności?
Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Często takie doświadczenia mogą nas nauczyć więcej niż dziesiątki książek. Jedną z najważniejszych umiejętności w kontaktach z trudnymi osobami jest rozpoznawanie wzorców. Większość toksycznych zachowań opiera się na przewidywalnych schematach. Manipulator zawsze znajdzie sposób, żeby was obwinić za swoje problemy. Narcyz będzie stale przekierowywał rozmowę na siebie. Osoba pasywno-agresywna będzie używała milczenia i dwuznacznych komentarzy jako broni. Kiedy nauczycie się rozpoznawać te wzorce, przestaniecie traktować każdą trudną interakcję jako osobisty atak. Zamiast tego zobaczycie ją jako powtarzający się program, który druga osoba odtwarza prawdopodobnie w wielu różnych sytuacjach. To nie ma nic wspólnego z waszą wartością jako osoby. To po prostu sposób, w jaki ta osoba radzi sobie ze światem. Wyobraźcie sobie, że trudne osoby to jak stacje radiowe nadające na określonych częstotliwościach. Manipulator nadaje na częstotliwości winy, narcyz na częstotliwości podziwu, a osoba pasywno-agresywna na częstotliwości ukrytej złości. Możecie słuchać tych stacji przez przypadek, ale zawsze macie wybór. Możecie przestroić się na inną częstotliwość lub po prostu wyłączyć radio. Jedną z najskuteczniejszych strategii w kontaktach z toksycznymi osobami jest to, co nazywam techniką zwierciadła emocjonalnego. Polega ona na świadomym odzwierciedleniu energii, którą otrzymujecie, ale w sposób spokojny i kontrolowany. Jeśli ktoś na was krzyczy, odpowiadacie cichym głosem. Jeśli ktoś próbuje was sprowokować dramatem, reagujecie z nadmierną wręcz spokojem. To nie jest manipulacja. To świadomy wybór nieuczestniczenia w chaosie. Ta technika działa, ponieważ większość toksycznych zachowań opiera się na reakcji drugiej strony. Manipulator potrzebuje waszej winy, żeby poczuć się lepiej. Narcyz potrzebuje waszego podziwu lub przynajmniej reakcji, żeby potwierdzić swoją ważność. Kiedy nie dostają tego, czego szukają, często po prostu odchodzą szukać łatwiejszego celu. Jung mówił o zjawisku, które nazywał przeniesieniem, nieświadomym przenoszeniu emocji i konfliktów z przeszłości na obecne sytuacje. Często ludzie, którzy nas prowokują, robią to nie z powodu tego, kim jesteśmy, ale z powodu tego, co im przypominamy. Może przypominamy im kogoś, kto ich skrzywdził, lub może nasze spokojne zachowanie kontrastuje z ich wewnętrznym chaosem. Zrozumienie tego może być bardzo wyzwalające. Oznacza to, że większość ataków personalnych tak naprawdę nie ma nic wspólnego z nami jako osobami. To projekcje cudzych, nierozeznanych problemów. Nie oznacza to, że powinniśmy wszystko tolerować, ale możemy przestać brać wszystko do siebie. Ważnym elementem ochrony przed toksycznymi wpływami jest budowanie tego, co Jung nazywał silnym ego. Nie w sensie arogancji czy zarozumiałości, ale w sensie jasnego poczucia własnej tożsamości i wartości.
Kiedy wiecie, kim jesteście i co jest dla was ważne, trudniej jest wam zachwiać cudzymi opiniami czy manipulacjami. Wyobraźcie sobie swoje poczucie tożsamości jako solidny dom. Ludzie mogą pukać do waszych drzwi z różnymi sprawami, ale to wy decydujecie, kogo wpuścić do środka. Niektórych możecie przyjąć w salonie, z innymi porozmawiacie przez domofon, a jeszcze innych możecie w ogóle nie wpuścić. Wasze wnętrze, wasze emocje, przekonania i spokój to święte miejsce, do którego dostęp macie tylko wy. Ale jak praktycznie budować taką odporność? Pierwszym krokiem jest rozwijanie samoświadomości. Zwracajcie uwagę na swoje reakcje w trudnych sytuacjach. Co konkretnie was denerwuje? Jakie słowa czy zachowania wywołują w was najsilniejsze emocje? Te reakcje to mapy waszych wrażliwych punktów, miejsc, gdzie wasza psychika potrzebuje uzdrowienia lub wzmocnienia. Ćwiczenie, które może wam pomóc. Przez tydzień prowadźcie dziennik emocjonalnych reakcji. Kiedy ktoś was zdenerwuje lub wyprowadzi z równowagi, zapiszcie, co się wydarzyło, jak zareagowaliście i co czuliście w swoim ciele. Po tygodniu przejrzyjcie notatki. Prawdopodobnie dostrzeżecie wzorce. Może zawsze denerwują was komentarze o waszej pracy, a może nie znosicie, kiedy ktoś próbuje wami manipulować przez poczucie winy. Rozpoznanie tych wzorców to pierwszy krok do ich przepracowania. Jung wierzył, że wszystko, co nas w innych denerwuje, ma swoje korzenie w nas samych. To nie oznacza, że jesteśmy winni cudzemu złemu zachowaniu, ale że możemy wykorzystać tę sytuację do lepszego poznania siebie. Kolejnym ważnym narzędziem jest praktyka tego, co nazywam emocjonalną pauzą. Kiedy ktoś was prowokuje, zamiast natychmiastowej reakcji, zróbcie głęboki wdech i powiedzcie sobie: to ciekawe, co się teraz dzieje w moim ciele i umyśle. Ta krótka pauza może uratować was przed wieloma nieprzemyślanymi reakcjami. W tej pauzie możecie zadać sobie kilka kluczowych pytań. Czy ta sytuacja naprawdę dotyczy mnie, czy może druga osoba przenosi na mnie swoje problemy? Co próbuje osiągnąć ta osoba swoim zachowaniem? Jak mogę zareagować w sposób, który będzie zgodny z moimi wartościami, a nie z emocjami, które próbuje we mnie wzbudzić? Te pytania pomagają wyjść z automatycznego trybu reakcji i przejść do świadomego wyboru odpowiedzi. Często odkryjecie, że najlepszą reakcją jest w ogóle brak reakcji, przynajmniej takiej, której oczekuje druga strona. Jung wprowadził także pojęcie indywiduacji, procesu stawania się w pełni sobą, niezależnie od zewnętrznych oczekiwań i presji.
W kontekście radzenia sobie z toksycznymi osobami, indywiduacja oznacza rozwijanie tak silnego poczucia własnej tożsamości, że zewnętrzne wpływy nie mogą was z niej wytrącić. Ludzie, którzy mają jasne poczucie tego, kim są i czego chcą od życia, naturalnie odpierają toksyczne wpływy. To nie dlatego, że są nieczuli czy obojętni, ale dlatego, że mają wewnętrzny kompas, który pomaga im nawigować przez trudne sytuacje bez tracenia kierunku. Jednym z paradoksów pracy z toksycznymi osobami jest to, że im bardziej próbujemy się bronić czy przekonywać o swojej racji, tym więcej energii im oddajemy. Wyobraźcie sobie, że toksyczna osoba to jak energetyczna wampir. Żywi się waszymi reakcjami, waszą uwagą, waszymi emocjami. Każda próba obrony czy wyjaśnienia to jak podanie jej kolejnego posiłku. Znacznie skuteczniejszą strategią jest stawanie się energetycznie niesmacznym. To oznacza reagowanie w sposób tak spokojny i nieprzewidywalny, że druga strona po prostu traci zainteresowanie. Kiedy manipulator próbuje wzbudzić w was poczucie winy, a wy odpowiadacie: rozumiem twój punkt widzenia i zmienianie temat, zabieracie mu grunt spod nóg. Czy próbowaliście kiedykolwiek tej strategii? Jakie były wyniki? Często odkrywamy, że ludzie, którzy wydawali się nie do zniesienia, nagle stają się znacznie milsi, kiedy przestajemy dostarczać im dramatu, którego szukają. Ta strategia wymaga jednak pewnej praktyki. Nasz mózg jest zaprogramowany na reagowanie na zagrożenia, a toksyczne zachowania często aktywują nasze pierwotne mechanizmy walki lub ucieczki. Nauczenie się panowania nad tymi automatycznymi reakcjami to proces, który wymaga cierpliwości i samokompasji. Jedną z technik, które mogą pomóc, jest wizualizacja. Wyobraźcie sobie, że otacza was ochronna bańka świetlna. Negatywne słowa i zachowania innych odbijają się od tej bańki, nie dotykając waszego prawdziwego ja. To może brzmieć naiwnie, ale wizualizacja ma udowodniony wpływ na nasze reakcje psychologiczne i fizjologiczne. Inna przydatna technika to eksternalizacja. Zamiast myśleć, Jan mnie denerwuje, spróbujcie. Jan teraz wykazuje zachowania, które mają na celu wywoływanie irytacji. Ta zmiana perspektywy pomaga zobaczyć zachowanie jako taktykę, a nie jako osobisty atak. Jung zwracał także uwagę na znaczenie symboliki w naszym życiu psychicznym. Trudne osoby często pojawiają się w naszym życiu nieprzypadkowo, ale jako swoiste nauczyciele. Nie dlatego, że są mądre czy życzliwe, ale dlatego, że zmuszają nas do rozwoju umiejętności, których potrzebujemy. Manipulator może nauczyć nas ustanawiania granic. Narcyz może pokazać nam, jak ważne jest prawdziwe poczucie własnej wartości, które nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia.
Osoba pasywno-agresywna może pomóc nam rozwinąć umiejętność bezpośredniej komunikacji. Oczywiście to nie oznacza, że powinniście być wdzięczni za toksyczne zachowania czy je tolerować. Ale możecie wykorzystać te doświadczenia jako okazję do rozwoju osobistego, zamiast tylko cierpieć z ich powodu. Bardzo ważnym aspektem radzenia sobie z toksycznymi osobami jest rozwijanie sieci wsparcia złożonej ze zdrowych relacji. Jung podkreślał, że ludzie to istoty społeczne i potrzebujemy pozytywnych kontaktów międzyludzkich, żeby zachować równowagę psychiczną. Kiedy macie solidne wsparcie ze strony osób, które was cenią i szanują, znacznie łatwiej jest wam nie brać do siebie negatywnych komentarzy czy zachowań innych. To jak różnica między próbą utrzymania równowagi na jednej nodze, a staniem na solidnych fundamentach. Zdrowe relacje to te, w których czujecie się akceptowani tacy, jacy jesteście, gdzie możecie wyrażać swoje uczucia bez strachu przed osądem i gdzie komunikacja opiera się na wzajemnym szacunku. Te relacje działają jak bufor ochronny przeciwko toksycznym wpływom. Ale co zrobić, jeśli w waszym środowisku dominują trudne osoby? Może w pracy macie szefa, który was krytykuje, a w rodzinie osobę, która stale was manipuluje. W takich sytuacjach szczególnie ważne jest tworzenie schronów, miejsc lub sytuacji, gdzie możecie odbudować swoją energię i spojrzeć na sprawy z perspektywy. To może być grupa znajomych, z którymi możecie szczerze porozmawiać, hobby, które was relaksuje, czy nawet regularny spacer w parku. Ważne, żeby te schrony były regułą, a nie wyjątkiem w waszym życiu. Jung mówił także o znaczeniu rytuałów w utrzymywaniu zdrowia psychicznego. Rytuały to powtarzalne czynności, które pomagają nam przywracać poczucie kontroli i porządku. W kontekście radzenia sobie z toksycznymi osobami, rytuały mogą pełnić funkcję oczyszczania energetycznego. To może być tak proste jak przemycie rąk i zmiana ubrania po trudnym dniu w pracy, kilka minut medytacji przed snem czy napisanie 3 rzeczy, za które jesteście wdzięczni. Te proste czynności pomagają symbolicznie zmyć z siebie negatywne wpływy i przywrócić wewnętrzną równowagę. Pamiętajcie jednak, że praca nad sobą w kontekście trudnych relacji to proces, nie jednorazowa zmiana. Jung porównywał rozwój osobisty do procesu alchemicznego, powolnej transformacji, która wymaga czasu, cierpliwości i wytrwałości. Nie oczekujcie, że od jutra będziecie całkowicie odporni na manipulacje czy prowokacje. Zamiast tego cieszcie się małymi postępami. Tym, że tym razem nie zareagowaliście na prowokację, że ustanowiliście granice tam, gdzie wcześniej pozwalaliście na jej przekroczenie, czy że po trudnej rozmowie szybciej odzyskaliście równowagę.
Jednym z najważniejszych odkryć Junga było to, że większość naszych problemów międzyludzkich wynika z projekcji, nieświadomego przenoszenia własnych nierozwiązanych konfliktów na innych ludzi. Kiedy ktoś was irytuje czy prowokuje, warto zadać sobie pytanie, co w tej sytuacji może mnie czegoś nauczyć o mnie samym. To nie oznacza, że zawsze jesteście winni temu, jak inni was traktują. Ale często nasza reakcja na cudze zachowanie może wskazywać na obszary, które w nas samych potrzebują uwagi. Osoba, która was krytykuje, może aktywować wasze wewnętrzne głosy samooceny. Manipulator może wykorzystywać waszą potrzebę bycia lubianym. Praca z tymi wewnętrznymi wzorcami nie tylko pomaga w kontaktach z trudnymi osobami, ale także ogólnie poprawia jakość życia i relacji. Im lepiej znacie siebie, swoje mocne strony, słabości, wyzwalacze emocjonalne i wartości, tym trudniej jest innym was zmanipulować czy wyprowadzić z równowagi. Ważnym aspektem tej pracy jest także rozwijanie samokompasji. Często jesteśmy wobec siebie bardziej krytyczni niż wobec innych ludzi. Kiedy reagujemy na prowokacje czy dajemy się zmanipulować, zaczynamy się obwiniać. Jak mogłem się tak nabrać? Swingi. Dlaczego nie potrafię się obronić? Zrenie. Jestem słaby. Ta samokrytyka tylko pogarsza sytuację. Jung zauważył, że ludzie, którzy traktują siebie z życzliwością i zrozumieniem, są znacznie bardziej odporni na zewnętrzne ataki. To logiczne, jeśli sami siebie szanujecie i traktujecie z dobrocią, mniej prawdopodobne jest, że pozwolicie innym na złe traktowanie. Samokompasja nie oznacza usprawiedliwiania własnych błędów czy rezygnowania z rozwoju. Oznacza traktowanie siebie tak, jak traktowalibyście dobrego przyjaciela, z wyrozumiałością dla niedoskonałości, ale także z zachętą do pozytywnych zmian. Kiedy popełnicie błąd w kontakcie z toksyczną osobą, na przykład dacie się sprowokować czy zareagujecie emocjonalnie, zamiast się obwiniać, spróbujcie podejść do sytuacji z ciekawością. Interesujące, co się stało. Co mogę z tego wyciągnąć na przyszłość? Ta zmiana perspektywy z samokrytyki na samozrozumienie może być przełomowa. Ludzie, którzy traktują swoje błędy jako lekcje, a nie jako dowody własnej nieadekwatności, znacznie szybciej rozwijają umiejętność radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Kolejnym ważnym narzędziem jest rozwijanie umiejętności komunikacji asertywnej. Asertywność to umiejętność wyrażania swoich potrzeb, granic i opinii w sposób jasny i szanujący, ale także stanowczy. To złoty środek między pasywnością, pozwalaniem innym na nadużycia, a agresywnością, atakowaniem innych. Asertywna komunikacja z toksycznymi osobami może brzmieć tak: rozumiem twój punkt widzenia, ale ja widzę to inaczej. To zachowanie jest dla mnie nieakceptowalne. Potrzebuję czasu do namysłu, zanim odpowiem na twoją prośbę.
Te proste formulki pomagają ustanawiać granice bez eskalowania konfliktów. Ważne jest także nauczenie się rozpoznawania manipulacyjnych technik. Manipulatorzy często używają przewidywalnych strategii, wzbudzanie poczucia winy po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem. Groźby, jeśli tego nie zrobisz, to pochlebstwa połączone z prośbami. Tylko ty jesteś na tyle inteligentny, żeby, czy odwracanie kota ogonem, to ty jesteś agresywny, nie ja. Kiedy nauczycie się rozpoznawać te wzorce, przestaną one na was działać. To jak poznanie sztuczek iluzjonisty, kiedy już wiecie, jak są wykonywane, tracą swoją moc. Jedną z najskuteczniejszych strategii obrony przed manipulacją jest technika szarej skały. Polega ona na stawaniu się tak nudnym i przewidywalnym, że manipulator traci zainteresowanie. Odpowiadacie krótko, neutralnie, bez emocji. Nie dostarczacie dramatu ani reakcji, których szukają. Manipulator. Zawsze jesteś taki egoistyczny. Wy. Może masz rację. I tyle. Brak dyskusji, obrony czy kontrargumentów. Ta technika jest szczególnie skuteczna, ponieważ manipulatorzy żywią się emocjonalnymi reakcjami. Kiedy ich nie dostają, często po prostu odchodzą. Ale uwaga, technika szarej skały powinna być stosowana selektywnie, głównie z osobami, które wielokrotnie udowodniły, że nie szanują waszych granic. W zdrowych relacjach ważna jest otwarta i szczera komunikacja. Bardzo istotnym aspektem radzenia sobie z toksycznymi osobami jest także zrozumienie, kiedy sytuacja wymaga profesjonalnej pomocy. Jeśli toksyczna osoba w waszym życiu stosuje przemoc fizyczną, groźby, stalking, czy jeśli jej wpływ poważnie zagraża waszemu zdrowiu psychicznemu, to może być czas na skonsultowanie się z psychologiem, prawnikiem czy innymi specjalistami. Nie ma nic wstydziwego w szukaniu pomocy. Przeciwnie, rozpoznanie własnych granic i sięgnięcie po wsparcie, kiedy jest potrzebne, to oznaka dojrzałości i mądrości. Jung wierzył, że każdy człowiek ma w sobie potencjał do uzdrowienia i rozwoju, ale czasami potrzebujemy przewodnika, który pomoże nam odnaleźć drogę. Terapia może być szczególnie pomocna, jeśli wielokrotnie znajdowanie się w toksycznych relacjach, czy jeśli macie trudności z ustanawianiem granic. Ważne jest także pamiętanie, że praca nad sobą w kontekście trudnych relacji to nie tylko obrona, ale także okazja do głębszego poznania siebie i rozwoju. Każda trudna sytuacja to potencjalna lekcja o waszych wartościach, granicach, mechanizmach radzenia sobie ze stresem. Im lepiej poznajecie siebie, swoje reakcje, wzorce zachowań, potrzeby i lęki, tym skuteczniejsi stajecie się w nawigowaniu przez skomplikowane relacje międzyludzkie.
To inwestycja nie tylko w lepsze radzenie sobie z toksycznymi osobami, ale w ogólną jakość waszego życia. Pamiętajcie, że cel nie polega na tym, żeby stać się całkowicie niewrażliwymi na działania innych ludzi. Empatia i wrażliwość to piękne cechy, które warto zachować. Chodzi raczej o to, żeby rozwinąć umiejętność wybierania, kiedy i wobec kogo te cechy okazywać. Wyobraźcie sobie swoje emocje i energię jak cenny skarb. Możecie go dzielić z ludźmi, którzy go cenią i traktują z szacunkiem. Ale nie musicie go dawać każdemu, kto o niego prosi, szczególnie tym, którzy w przeszłości pokazali, że go nie szanują. To rozróżnienie między życzliwością a naiwnością, między openness a bezbronnością, to jedna z najważniejszych umiejętności w kontaktach międzyludzkich. Możecie być życzliwi i otwarci, zachowując jednocześnie zdrowe granice i rozeznanie. A teraz pytanie do Was, które z tych strategii wydają Wam się najbardziej przydatne w Waszym życiu? Czy są jakieś konkretne sytuacje czy osoby, z którymi chcielibyście spróbować niektórych z tych technik? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wasze doświadczenia mogą pomóc innym, którzy mierzą się z podobnymi wyzwaniami. Rozwój umiejętności radzenia sobie z toksycznymi osobami to proces długofalowy. Nie oczekujcie perfekcji od siebie. Każdy z nas czasami da się sprowokować czy zmanipulować. Ważne jest, żeby traktować tę sytuację jako okazję do nauki, a nie jako porażki. Kiedy następnym razem znajdziecie się w kontakcie z osobą, która próbuje zakłócić waszą równowagę, pamiętajcie o wszystkich narzędziach, które macie do dyspozycji. Emocjonalna pauza, rozpoznawanie wzorców, technika szarej skały, asertywna komunikacja, samokompasja i wsparcie ze strony zdrowych relacji. Nie musicie używać wszystkich naraz. Wybierzcie te, które wydają wam się najbardziej naturalne czy odpowiednie do konkretnej sytuacji. Z czasem te umiejętności staną się drugą naturą, a wy odkryjecie, że macie znacznie większą kontrolę nad swoim życiem emocjonalnym niż wcześniej sądziliście. Ostatecznie praca z toksycznymi osobami to nie tylko kwestia obrony. To okazja do rozwoju wewnętrznej siły, mądrości i autentyczności. Kiedy nauczycie się nie pozwalać innym dyktować waszego stanu emocjonalnego, odkryjecie nowy poziom wolności i spokoju. Jeśli ten materiał okazał się pomocny, rozważcie subskrypcję tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych treści o psychologii, rozwoju osobistym i budowaniu zdrowszych relacji międzyludzkich. Często będziemy wracać do tematów związanych z pracami Junga i innych wielkich myślicieli, którzy pomogli nam lepiej zrozumieć ludzką naturę.
Pamiętajcie, to, co tu przedstawiłem, to materiał edukacyjny oparty na psychologii głębi i badaniach nad relacjami międzyludzkimi. Jeśli doświadczacie poważnych problemów w relacjach lub z zdrowiem psychicznym, warto skonsultować się z wykwalifikowanym terapeutą czy psychologiem, który będzie mógł Wam pomóc w sposób dostosowany do Waszej indywidualnej sytuacji. Drogę do wewnętrznej siły i mądrości przemierzamy wszyscy przez całe życie. Niektóre dni będą łatwiejsze, inne trudniejsze. Ale każdy krok na tej drodze, każda mała zmiana w sposobie myślenia o sobie i relacjach z innymi to inwestycja w lepszą jakość życia i głębsze poczucie spełnienia.